Cześć moi drodzy, ja mam na imię Mikołaj i prowadzę leśne poszukiwania, a przy okazji trochę gadam. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, koniecznie dołącz do przygody i zasubskrybuj kanał. Moi drodzy, dziś odcinek specjalny. Jesteśmy dzisiaj w specjalnym miejscu. Wybierzemy się na małą leśną eksplorację, być może połączoną trochę ze sprzątaniem, jeżeli znajdziemy coś, co do sprzątania będzie. Ale dzisiaj, moi drodzy, zabieram Was w dwa tajemnicze miejsca w okolicach miejscowości Katarzynki pod Poznaniem w Wielkopolsce. Jest to bardzo malutka miejscowość, która swoją nazwę Katarzynki wzięła właśnie od pewnego wzgórza, a tak naprawdę od kościoła, małego drewnianego kościoła, który znajdował się na tym właśnie wzgórzu, wzgórzu Rajsko. Znajdował się kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny. Dzisiaj tego kościoła już nie ma, chociaż kiedyś było to bardzo szczególnie uczęszczane przez pielgrzymów miejsce. Podobno dokonywano tutaj uzdrowień i miejsce to wywierało bardzo szczególną moc na wszystkich, którzy je odwiedzali. Podobno ludzie odwiedzający wzgórze Rajsko, odwiedzający ten kościół bądź to miejsce po wyburzeniu tego kościoła, odczuwali bardzo różne przedziwne, paranormalne zjawiska na swoim ciele, ale również na całej elektronice, którą ze sobą przynosili. Dzisiaj kościoła nie ma, została legenda i został krzyż, który tutaj jest jako jedyne miejsce, które jest miejscem pamięci po tych wydarzeniach. Ja już stąd ten krzyż widzę, więc za chwilę tam podejdziemy, zbadamy teren, zobaczymy, czy coś tu fajnego jest, ciekawego, jak to się prezentuje. A drugie miejsce, moi drodzy, które chcę Wam pokazać dzisiaj, do którego pójdziemy trochę później, a które jest obok, to jest średniowieczne grodzisko, a raczej pozostałości po nim i to też może być bardzo ciekawe do eksploracji miejsce i zobaczymy, co tutaj można znaleźć. O, jakiś grzmot, to ciekawe. O, krzyż już widać. Nie wiem, czy wy go widzicie, jest gdzieś tam. Jest tu jakaś wydeptana ścieżka, więc spróbujemy nią podejść wprost pod krzyż. O, no miejsce jest, powiem wam, dosyć mocno zakrzaczone. Nie wiem, czy coś tutaj będzie. Jest mokro, bo po deszczu. Dobrze, że mam kalosze dzisiaj ze sobą. Przygotowałem się w pełni do tego.
Co się ma tutaj odbywać? O proszę. Słuchajcie, kapliczka i krzyż jest w całkiem dobrym stanie. Bardzo ciekawa sprawa. Zobaczcie sami. Tu jest bardzo ciekawe miejsce, ponieważ jest tu taki wygrodzony teren siatką i trochę nie wiadomo, co tu by miało być, bo nic tu nie widać. Krzyż jest. Bardzo ładnie wyczyszczone, wygolone miejsce. Ciekawa sprawa. Oczywiście ja nic nie czuję tutaj specjalnego. Być może to się zacznie za chwilę, ale my sprawdzimy teren dookoła. Jesteśmy, jakby nie patrzeć, na małym wzgórzu. Tak jak mówiono. Czy coś tutaj jest specjalnego oprócz tego, że jest to ładne miejsce? No i ma jakąś religijną przeszłość? Nie wiem, kamera nie fiksuje. Ja czuję się dobrze. Siła sugestii nawet nie działa. Także na pewno jest to miejsce ciekawe, warte odwiedzenia, bo ładne. I religijnie ciekawe. Ale chyba nic ponadto. Dobra, schodzimy w teren niżej. Jak widzicie, krzyż zostawiamy za sobą. Schodzimy w dół wzgórza. Tu tory jakieś idą niedaleko. W dół tego zbocza sobie pójdziemy. Zobaczymy, co tu ciekawego można spotkać. I zobaczyć, jeżeli w ogóle. Piękny teren w ogóle. Bardzo piękny teren. I czysty. Czysty, zadbany teren. A rajsko przed nami. O, być może to jest przyczyna jakichś dziwnych zjawisk paranormalnych w tym miejscu.
Powiem wam szczerze, że się za ciepło ubrałem. Tak to już jest w październiku. W czerep mi gorąco. A jak się zdejmie czapkę, to znowu trochę za zimno. A patrzcie, co znalazłem. Tu jest takie przy polu. Idealnie przy polu jest takie wytarte miejsce. Widać, jakby jakiś zwierzak tutaj chyba leżał często. Są nawet jakieś odchody. Nie wiem, czy to psie, czy nie psie. Ale tu jest, wydaje mi się, miejsce jakiegoś ocierania i miejsce leżakowania. Jeżeli ktoś coś o tym wie, co to może być, to zapraszam do komentowania. Dochodzimy do miejsca, gdzie powinno być nasze grodzisko. Prawdopodobnie jest gdzieś tam. Właśnie jesteśmy wokół niego. Właśnie widocznie tam gdzieś widzimy ten teren. Obejdziemy go za chwilę dobrze, a potem posprzątamy, bo tak nie może być. Kruki. Kruki robią duży klimat. Kojarzą się ze śmiercią. Gdzie się pojawią. Słuchajcie, to stare grodzisko, na które się teraz wspinamy, czy do którego się udajemy, to jest datowane na mniej więcej XIII-XIV wiek i podobno była to formacja, czy też właśnie miejsce, które pozwalało chronić transport towarów pobliską rzeką Cybiną. To właśnie było swego rodzaju baza dla właśnie członków ekip, które miały chronić ten przepływ pobliskiej Cybiny. Jesteśmy już właśnie przy tej piramidzie. Ona, ja wam pokażę, jak to wygląda. Nic specjalnego, jeżeli nie patrzy się przez mapy satelitarne.
Jest przed nami, właśnie tutaj, a my idziemy takim rowem dookoła tego miejsca. Zaraz wejdziemy sobie tam na szczyt, zobaczymy, czy coś tam jest ciekawego. Jak się uda, wrzucę wam na filmie zrzut, jak to wygląda na mapie rzeźby terenu. Bo to dopiero tam jest doskonale widoczne. W rowie okalającym nic za bardzo nie ma. Oprócz tego, że są niebezpieczne gałęzie, o które się można potknąć, albo które się mogą, o, jak widać na załączonym obrazku, zwalić nam na głowę, ale generalnie nic poza tym. Wchodzimy na górę. Wow, stromo. No, tu jest stromo. O! Nie, bez jaj. Tu naprawdę jest stromo. O! Jestem na szczycie. Na środku dziura. Dziura. Właściwie nie wiadomo czego. Cztery drogi. Jeden zjazd. Drugi zjazd o tam. Trzeci zjazd w tą stronę, tylko zawalony drzewami. I czwarty zjazd po tamtej stronie. Ukopany dół. Czytaj grodzisko. Słuchajcie, ten obiekt ma już na pewno, <laughs> znaczy ma już tyle lat, że tu po prostu nic nie zostało, żadnych śladów. Nawet jeżeli jakiekolwiek ślady były, to pewnie zostały już usunięte. Słuchajcie, jak podają mądre, mądre, <laughs> mądre książki, grodziska to są miejsca po dawnych osadach, dawnych grodach właśnie. I często są w kształcie okręgu, stożka bądź właśnie wieloboku. Tutaj mamy wielobok i stoimy właśnie na jego szczycie. I były to miejsca otoczone często fosą, jak widać, bo w niej chodziliśmy. Ja obrócę kamerę jeszcze raz, żebyście to zobaczyli. Otoczone często fosą i jeszcze często jest taka informacja dotycząca grodzisk, że można znaleźć często przy nich pozostałości jakichś takich zapór obronnych drewnianych, które gdzieś tam powinny być. No tutaj to grodzisko jest zalesione, zostawione i na pewno nie chronione. Także nic tutaj się nie ostało, ale podobno w Polsce jest około 2,5 tysiąca takich miejsc, a 1700 z nich około jest pod ścisłą ochroną. To nie jest. Więc jak się nie wie, gdzie się jest, to właściwie można to potraktować jak zwykłą, dziwną górę w lesie i jakby nie czuć klimatu miejsca. Natomiast wow, jeśli się wie, No to zaczyna się robić ciekawie. Zauważcie, że tutaj to wszystko to jest takie wielokondygnacyjne, powiedziałbym, wzgórze, bo tam jest droga, która gdzieś przez między tymi dwoma drzewami prześwituje, która tutaj doprowadza w ogóle nas. I ona tak łatwo nie zakręca. Ona tutaj się kręci, przechodzi tutaj takim szlakiem, idzie sobie tam dalej, dalej, dalej i dopiero gdzieś tam zawija. Za tym wałem już mamy fosę i nasz stożek. Tu właśnie jest osadzony między drzewami, gdzie jest grodzisko. Także słuchajcie, żeby się tutaj dostać tak naprawdę, i chyba to jest no jakby podstawowy sens zakładania w średniowieczu takich grodzisk, to jest właśnie to, by napierającym wojskom było trudno się wspiąć pod taką górę i walczyć w związku z tym, a ci siedzący tam na tej górze jeszcze za jakimiś ogrodzeniami, bramami drewno-ziemnymi, no mają zdecydowaną przewagę, mogąc atakować z góry. Dlatego tak to właśnie wygląda. Przy okazji, słuchajcie, zbieram sobie śmieci. Wracając, mam już tutaj jakieś buteleczki. Zobaczcie, znalazłem średniowieczny artefakt. A czyż nie średniowieczne? Kozaczki? No zobaczcie, jakie średniowieczne. Najlepsze jest to, że tu jest jeden, a tu jest drugi średniowieczny kozaczek. Do pary. Także mam już dwa średniowieczne kozaczki ze średniowiecznego grodziska. Moi drodzy, ja Was bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby obejrzeć poprzedni odcinek. A pokazuję Wam w tym momencie, ile zebrałem po drodze śmieci. Jest to taki, o, niebieski woreczek, więc nie jest tego jakoś szczególnie dużo. Pokażę Wam zaraz tutaj wagę na ekranie. Jak dojdę do auta, to tradycyjnie to zważę. Okazało się, że na tej ścieżce wielu śmieci nie ma. Z czego się cieszę, są to głównie buteleczki. Tak jak powiedziałem, obejrzcie koniecznie poprzedni odcinek, a ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Zostańcie ze mną, tym lasem.